To nie muszą być nawet insiderskie informacje, ale ktoś, kto potrafi to zrozumieć. No. No bo ostatnio między innymi przy tej aferze z Ancenzorem, no taki ciekawy take, kurwa, usłyszałem, a mianowicie Robert Mazurek opowiadał o VPN-ie, tylko pomylił VPN z adresem IP i ogólnie dziwnie to wyszło, bo tam coś tam dzwoniło, nie wiadomo w którym kościele, on to mówił w pełni przekonany. No źle to wygląda, nie? Ja myślę, że tam po prostu jakiś paru szczyli, kurwa, by się przydało, takich dosłownie szczyli, którzy może nie potrafią jeść sztućcami i grają w Counter-Strike'a po 15 godzin dziennie, ale takie tematy internetowe, które bardzo często są chodliwe, można by było rozbroić w 3-4 minuty, nie? No, jakąś TikTokową głowę, która jest, kurwa, przećpana dopaminą z TikToka.